Takie dziś widoczki z trasy. Trzeba było się wdrapać o sto metrów do góry, żeby mieć takie widoczki, ale warto było. A teraz jest fajny, długi zjazd. Oczywiście jak zwykle jest gorąco, ale przyzwyczajamy się. I zbliżamy się do Trieste dzisiaj. No i dojechaliśmy do pierwszego lepszego miejsca, gdzie można się wykąpać nad morzem. I jest czas na odpoczynek. To chyba już należy do Trieste, choć samo miasto jeszcze gdzieś, gdzieś yy, tam, jak widzicie. Tak mi się wydaje. A tak się tu wchodzi do wody schodkami. Przynajmniej nie trzeba pół kilometra chodzić, zanim można pływać, od razu można. A tam jest Maciek z Lisą. A jedzenie też dostosowaliśmy do temperatury. Teraz mamy tylko takie rzeczy, które się nie roztapiają. No, z wyjątkiem trochę tego, ale to jeszcze taka resztka, którą już mieliśmy.